Siema, siema, BIEGunka team. Co jest grane? Nie mogę, kurde, zapadować. Jest. Czekajcie, muszę szklankę sobie zorganizować. Kurde, wczoraj, powiem wam, znaczy nie wczoraj, tylko przed wczoraj. Tak mnie mocno, kurde, zaczął boleć ten ząb, co go robiłem, że się złamałem. Poszedłem se do Brunnen na nogach, czyli pięć kilometrów se zrobiłem. I normalnie tak mnie zaczął boleć ten ząb, że ja mówię, nie no, muszę coś przejeść, kurde. No i załamałem się, że będę musiał usunąć tego zęba, że jednak jest takie zapalenie, że nic się nie da zrobić, że albo leczenie kanałowe, albo usuwka, a ja nie chcę leczyć kanałowo, dlatego, bo mam złe wspomnienia, dlatego w moim przypadku pozostaje tylko usuwanie. Zjem sobie jeszcze skorupki trochę. Jeszcze pół.
No już mówię tak, że dzisiaj rano, bo dzisiaj pierwszy dzień, że sklepy otwarte, muszę dzwonić do dentysty, żeby usuwać tego zęba, nie? No ale jeszcze skontaktowałem się z moim dobrodziejem zielarzem i on mi mówi tak. Zaparz se korę dębu z szałwiem i pukaj to miejsce, gdzie cię boli. Ja w to nie wierzyłem, bo, no bo ten ząb jest zamknięty, to nie jest dziura, tylko jest plomba założona i mnie to po prostu boli tam w środku, nie? No ale już mnie to tak napierdzielało, że, że no nie mogłem wytrzymać i mówię, zrobię tak. Zaparzyłem sobie te zioła, zacząłem pukać. Wczoraj pukałem chyba z godzinę tym. Znaczy no pukałem, przełykałem, pukałem. Bo niby trzeba... Mój dobrodziej powiedział mi, że muszę to wypluwać. A ja to połykałem, ale i tak zadziałało. Już wieczorem przestało mnie boleć. A dzisiaj to w ogóle mnie nic nie boli. Powiem wam, że to rzeczywiście działa. Jak macie problem z zębem, nawet jak nie macie dziury, tylko was boli, to wystarczy zaparzyć korę dębu z szałwią i pukać tym usta po prostu, do skutku. Musi przejść. Znaczy nie wiem, czy w każdym przypadku, ale no w moim przypadku mi pomogło. Nie wiem jak tam. Życzę wam, żeby też w każdym bądź razie daję wam tips. I dzisiaj sześć jajeczek jeszcze wjeżdża. Jak już przerwałem głodówkę, no to pasowałoby coś wartościowego na niej. Sześć jajek duszkiem. Przepijemy to oliwą z oliwek. Gdzie zdrówko. I jeszcze na dzisiaj mam plan zjeść se tyle rzodkiewek. Bio. I to wszystko. I od jutra znowu zaczynamy głodówkę na nowo. Czyli teraz było tylko dwa i pół dnia. I jutro Wczoraj i dzisiaj jadłem, a jutro zaczynamy znowu nie jeść. Ale to na parę dni dosłownie. Do momentu, aż pójdę do pracy, nie? Jak pycha rzodkiewki. Może coś mnie z netem nie chce połączyć. Na kompie. Kurde, nie wiem, czy on internet w ogóle. Nie, mi komputer nie działa tak jak trzeba.
Także tyle wam chciałem tylko powiedzieć. Jutro zaczynamy znowu głodówkę. Tym razem tylko dwa dni było. Le- pamiętajcie, lepsze dwa dni, lepsze nawet okno żywieniowe niż nic. Ale jutro zaczynamy znowu głodówkę i zobaczymy jeszcze jak długo. Najważniejsze, że ząb uratowany. Aha, bo to już jest dolewka w ogóle. Już trzecia chyba. Już prawie nic nie czuć. To sobie to wypiję. I zaraz znowu zaparzam korę dębu z szałwią. I do końca tygodnia będę sobie robił płukanki ust. Po prostu korą, korą yy, dębu z szałwią, żeby całkowicie wyleczyć tego zęba. I cieszę się, że jest uratowany, bo to siódemka. I szkoda byłoby mi siódemkę stracić. To duży ząb. No i przydatny do gryzienia właśnie takich rzodkiewek. Ale dzięki Korze dębu i szałwi udało się odratować, w co nie wierzyłem. Ja już byłem przekonany, że będę musiał usunąć tego zęba. Byłem pewien na sto procent, że po zębie. Tak mnie to zaczęło boleć. Nie no, zioła działają cuda. Mówcie co chcecie, ale ja uważam, że zioła to jest, to są najlepsze lekarstwa, które nie mają praktycznie żadnych skutków ubocznych, albo jakieś tam minimalne, a pomagają w zasadzie na wszystko. Także jutro nawet nie będę robił filmiku, bo jutro pierwszy dzień głodówki. A może zrobię, zobaczmy. To były tylko dwa. Pierwszy dzień głodówki i drugi dzień głodówki. <laughs> I wczoraj przerwałem. Niestety. O kurde, coś na... Coś mi się komputer psuje. Niedobrze. Jeszcze kompa będę musiał naprawiać chyba. Jeszcze raz. Muszę go uruchomić ponownie, bo coś szwankuje. Także ostatnia rzodkiewka i już nic nie jemy. Ale rzodkiewka bio. Także zjedliśmy sobie sześć jajeczek bio, rzodkiewki bio. Jedną skorupkę praktycznie całą. Także wapna dostarczyliśmy.
Okej. Widzę, że nie ma żadnych pytań. Także ja uciekam. Taką krótką informację chciałem Wam zapodać. Widzimy się wkrótce, jak się coś będzie więcej działo. Ja zaraz zaparzam znowu korę dębu z szałwią i będę sobie robił pukanki. A trzecią dolewkę po prostu wypiję. Zresztą te inne też wypiję. Tylko najpierw trzymałem długo w buzi. Okej. Nie ma nic. To miłego dnia, dużo mocy. I trzymamy się dalej, że do, na moje czterdzieste urodziny będzie taka forma, że to się w głowie nie mieści.